Cześć, słuchajcie, witamy was w pierwszym odcinku z gry, w której, jak widać, gra Karolina w jakieś Little Pony, czy co to jest. Karolina nam zaraz wytłumaczy.
Little Pony to jest.
No?
To jest Little Pony.
Tak, na stronie dostępnej póki, jak dobrze oferujemy, na internecie. Okej, tutaj sobie skina wbierzemy, tylko szybko. Póki jeszcze mamy czas.
Szybko, szybko.
No szybko właśnie.
Czoko, czoko.
No szybciej. Karola, wybierz coś.
Hu, hu, ha. Mamy hu, hu, haczkę.
Ale nie, bo szybciej. Ile jest tych kategorii, Karola, no?
Ile punktów?
Dobra, victory!
Cyk, cyk, cyk. No.
Kurde. Co?
A wcisnęła poker. Grer. Tu mamy na koncie. Nie dotykaj tego. Tam, nie dotykaj.
Jak Znowu to samo? Loading. No nie, znowu musimy wbierać, tylko szybko. Szybko, bo jeszcze 10 minut.
Złoty.
No teraz polosuj. I nie dawaj żadnych gier powerków. Proszę cię, Karolina.
No.
Szybko. No wybieraj, Karolina, szybko.
Teraz nie mamy.
Leć tak jak ostatnio, szybciej, no.
Nie, ale wtedy musisz się cofnąć na ogon.
Trudno, lecimy bez ogona, bo już nie będziemy się wracać. No, dawaj. O nie. O, dziewczyna. Dobrze.
I zróbmy zdjęcie.
Victory. Pchoto. I teraz szybko.
Ile punktów? Za dużo to nie ma.
Koniec odcinka. Ej, ale tak się w to gra?
Aha. Tak.